My lecimy z mycareer, ponieważ pomożecie mi teraz z buildem. Kompletnie nie wiem, czy ktoś już wykminił, jakie buildy są dobre, jakie nie, więc słucham się was. A tu staminy w ogóle nie ma. Aha, dobra, no to jest nasza trójka, tak? Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że wygląda nieźle. Wbijamy do Lakersów oczywiście jako point guard. Są wsady, są truje, jest perimeter na 8-7, jest steal na 70 tam parę, więc zawsze jakaś piłeczka jak leci, to ją mogę przechwycić. Co my tu mamy?
Dobra, z nimi raczej powinniśmy wygrać, jeżeli nie mają żadnego tego.
No.
Mają centra.
6-3.
Mają centra, no to będzie ciężej teraz.
Ale dobra, mamy taką przewagę, że oni są we dwójkę dalej są niscy. Tamci.
6-3 i 6-3 mają, no.
No, zobaczymy. No, zobaczymy, Filip. Fajnie by było, jakby FIFA taką zrobiło 2K, jak to, co na razie tu prezentują. To jest śmieszne, bo w sumie ta część nie było jakiegoś super hype'u na nią, a naprawdę wygląda bardzo dobrze. No nie mów, że on jeszcze za 3 rzuca. Nie ma.
Nie, nie, na pewno nie.
Dobra, lecimy od razu. Jazda z nimi.
Musiałem.
Dobra.
2K nigdy nie dorówna EA, bo nie można tu grać z kombentami.
No, dokładnie.
<laughs>
Mam cię, kurde, no muszę te stile ogarnąć, się po prostu będę wszystkim zabierał. No, co ty gadasz?
Dobra.
<laughs> Dobra, próbujemy obronić teraz.
Tej edycji.
Oni będą za dwa szukać tu, więc trójkę możemy im zostawić, trudno. Jak trafi za trzy, to już trudno. Aha, no właśnie. No ładnie, ładnie, ładnie pograli. Ale ten theater fajny, to mi się podoba. Jutro chętnie sobie też tutaj coś pobiegam.
A i tego, Jancio, pobiegaj sobie tam po tej mapie, pojeździ za tymi eventami, bo tu 2,5 koła dostaniesz, tu 2,5 koła dostaniesz.
Ta.
Idzie pozbierać trochę.
Jest.
Ładnie. No i dobra.
On tylko 6-6 i...
Ja mam tu jakiegoś godnego przeciwnika.
No, ale on trochę chyba gra już. Ale dobra, uda się. Mamy dużego.
No, przedostatni mecz na soczkach, musimy to wykorzystać.
Więc już...
No ja na przykład teraz
Teraz O!
odblokowałem takiego fajnego, co daje mi plus chyba 12 bloków, czy coś takiego, także to są chore statystyki ogólnie.
Ja mam...
Czy warto kupić to 24 nie kupować, tylko sobie zagrać z jakiegoś PlayStation Plusa albo z czegoś, albo no na pewno gdzieś w ogóle jest do wyhaczenia za jakąś śmieszną cenę. A zależy, jak chcesz grać offline, to nie ma sensu chyba nowej części kupować, bo są jakby mody ludzi i tak dalej. A jak chcesz grać online, no to myślę, może być fajnie.
Ja mam ostatni mecz na soczkach, także w przyszłym meczu jak będę nagrywał...
Ale...
Co robi ten mój zawodnik? No zaraz go strzelę po prostu w ryło. Piłka obok niego, nice.
On biegał.
Dobra.
Pięknie.
Teraz raz obronić i ich robimy już wtedy. Mam cię, dziadu.
<laughs>
Szybko. Dawaj tą piłę, chamie. O Jezu. <laughs> Co za dzban. No nie wierzę. Dwa? Dobra.
Sorry, Krystek.
Nice.
Dobra.
Dobra, teraz bronimy, a później rzucam trójkę i wygrywamy.
<laughs>
Nie, bo będzie na 2 punkty jest, wiesz?
Tak? Aha, dobra. No to tym bardziej teraz bronimy.
O kurde.
Już ty, kurde, tak blisko byłem.
Dobra, dobra. Nie, to tak nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie było. Nice.
Dobra, i teraz lecimy.
Nie lepiej.
Dawaj, pika zagramy. Nice, super, w drugie tempo.
Dobrze.
Dobra, i teraz bronimy jeszcze raz.
Teraz to możemy dać trafić i być dobrze. Nie gorzej jak mi jakiegoś ankle breakera zrobię albo coś.
Ty kurde, Mendo. Mamy to jeszcze, Krystek, walczymy. Nie trafi, nie trafi. Nie trafi. No, dobra.
Czekaj na mnie, Limon, czekaj, czekaj.
Wiem.
Dobra, dobra, jest nasza.
Laga dostałem, ale podałem piłkę.
Tak, tak. Już masz, czy...
Dobra, już jestem.
Dobra.
No już jestem, już jestem.
Jan?
Dobra, ja wybiegnę.
Pod kosz piłę, pod kosz od razu dawaj do mnie.
Nie, bo on tam stoi. Kończy to trójką. Tak jest. Comeback.
On ci będzie pomagał najwyżej chyba, mój też będzie czasami pomagał ci. Ale to też nie pomaga, to.
Chłopco sobie zbiórki nabije jak ta babka w WNBA teraz.
Ta, ta. Moja ulubienica.
Ja takiego. Ja jutro
Ja ją na żywo widziałem, bo była na tym meczu Stanów z Niemcami.
Jest.
Na trybunach. Siedziała chyba z 5 trybun przede mną. Pytała się mnie o zdjęcie, to powiedziałem, że nie ma czasu.
mam 55.
Jancio, specjal na 10 koła na TikToku możesz zrobić basket z widzami.
Myślisz, że się znajdą chętni? Tu na Śląsku?
Kurczę, pewnie, że się znajdą.
Zrobię specjal basket z widzami i nikt się nie zgłosi.
Na Śląsku nawet łatwiej, bo więcej ludzi masz tam, nie? Z aglomeracje jak się zjadą.
Tylko nie wiem, czy z tylu widzów się uzbiera, ale w sumie to nie jest głupi pomysł.
To 12 widzów się nie zbierze. Słuchaj, ja do Gliwic ile mam pociągiem? Godzinę 40 z Wrocławia.
Ale to nie musi być w Gliwicach, może być w Kato, ale to wynająć halę na ten...
To są drobne, bo wiem, ile kosztuje wynajmowanie hali we Wrocławiu, nie? Rzucaj, rzucaj, oni ci odpuszczają.
Serio? To za frajerzy.
Oni myślą, że gratis. Dawaj, siedzi i oni.
Czemu to jest jakiś...
No,
Kurde. Z czym do ludzi?
Czemu to jest jakiś oki ten rozgrywający? Co to za fryzura? Dwóch okich mają w drużynie.
Nie ma.
No.
Ja tego tak nie śledzę.
Czekaj, czekaj, bo ja staminy nie mam. Poczekajcie, poczekajcie.
A ja będę czekał, robię ich.
Jancio podkoszowy, tak jest. Hanysa gramy, na Hanysa gramy.
Co ty gadasz? Ty, faktycznie.
Oliwier Hanys na centrze. <laughs>
<laughs> Jazda z nimi! Lecimy z nimi.
Janek, daj mi wszystkie piłki, gramy pod koszem. Ja z 12 punktów zdobywam teraz.
Trafiło nam teraz na gości, z którymi my gramy normalnie, są z nami na Discordzie i też jedni z widzów u mnie. Gdzie jest ty? Co ty w ogóle? To nie ta część. Jestem, jestem, jestem.
No, przyszli tu szpiegować teraz.
Patrzcie, jak to się robi.
Kto to wbił na kanał?
Ktoś bił?
Ta.
No, ktoś wbił, no, szpiedzy.
Ej, ej, no ale halo. No właśnie.
On zostaw tego centra, on nie rzuca.
Dobra, dobra.
Dobra, nice, dawaj na kontrę.
Jestem znowu jakby co?
Znaczy, ja nie wiem, czy to są oni, czy Hanys to Oliwier.
Tak, tak, no tak, tak, to oni. No i teraz. <laughs> O Jezu, szak wleciał.
Ty, jakby miał 4 punkty jeszcze w tym meczu, to by double-double siadło. Idę, Janek, idę, idę, idę.
Mhm. Jazda.
Lecę.
65 overalla zawodnik.
Wczytało.
Ale strasznie łatwo się nabija ten overall w tym roku, w sensie... No bo ile ja grałem? 3-4 godziny dnia premiery, 2 godziny dzisiaj rano i teraz gram. I
Dobra, Krystek, będziesz wszystko zbierał.
mogę mieć 91 overalla już, wiecie, o co chodzi, nie?
Mhm.
Krystek, będziesz wszystko zbierał teraz, bo ma pasa Curie, midrange i cross shot i te step.
24?
No dobra, to trzeba uważać właśnie, bo będą rzucać.
Mało piłki, teraz gorzej się przyjmuje piłki.
Aj.
Kto tam biega? Kto tam biega? Dobra. Kurde, ale to chodzi płynnie, ja cię kręcę.
Nie mam tego w dreadach tego jakiegoś.
Ach.
Bo tu dread. Prawie.
Jazda.
Aj.
Stilik. Razu.
A biegajcie kontry, biegajcie kontry, dobra?
AI player, potężny zawodnik.
Ile razy miałem, że wygrywałem z gościem, koleś wyszedł i przegrałem.
Ty trafiłeś na 0%?
No właśnie też się zastanawiam, no trafiłem, skoro zaczynają z boku.
Co jest, kurde? Pierwszy raz coś takiego widzę.
Że nas powywalało.
Ja tu mam podania 9-4, jak wymaksuję, to będzie ładnie.
Dobra, idę. Dobra, zdążę chyba przed nim. Wszyscy skoczą. <laughs> Wiedziałem. Nie wierzę! No wyjdę zaraz z tego pokoju. Jaki to jest karakan z tej mojej postaci. Nawet mi się nie wyświetliło, że coś źle kliknąłem, tylko on po prostu trafił w obręcz. No co to trzeba mieć?
Jancio, donate odpalaj na postać.
Mi w tej grze się najbardziej podoba te, jak piłka wpada do tego, nie? Bo nie zawsze tak płynnie, tylko tak jak prawdziwa piłka, nie? Nie jak w 2-4, tak dziwnie.
Tak. Dobra, minuta.
Ile?
Minuta i plus 1.
No to lecicie.
Szkoda, że mam takeover tylko na jedynce.
Ja tak popatrzę, jak zbiega.
Nie no. Bez jaj. Dobra, dawaj.
Spokojnie, spokojnie. O, faule, faule.
Ja to ogarnę.
Albo nie. Nie, Waca zablokowało.
W sumie jak będą falować, to dobrze, bo my mamy bota, który ma 99 na osobistych, więc będzie miał 100% za każdym razem.
Ej, narożnik jest.
Widzę. No i widzisz.
No, wcisnąłem podskocz do reboundu.
Blokuję go, blokuję go.
Ja nie trafiłem. Trzeba mnie blokować.
No spokojnie, spokojnie, nie ma co tutaj. Dobra.
Blokuję trafić.
Niedobra. Jeszcze, jeszcze, gramy, gramy, gramy. No rzucaj to bot, błagam cię. Tak jest.
Patrzcie, trafiłem. Nie, to nie ja.
Ej, możemy w sumie sfaulować, bo oni nie trafią tych osobistych. No właśnie, jazda z baramu.
Dobrze, 4 sekundy im zostały.
No, ale to sfaulujmy ich. Oni nie trafią tego.
Gracie nexta?
Dobra, sfaulowałem go. Mendę, zanim rzucił.
Ale i to nie shooting, to do... Aha, dobra.
No shooting, shooting, bo już rzucał, ale dobra. Patrz, patrz, jaki on ma rzut. O! <laughs> Ja nie wiedziałem, że tak się w ogóle da. Co to jest? Nie wierzę.
Ale to było w zeszłym sezonie, wiesz? W zeszłej edycji.
Jak koślawie rzucił w ogóle.
Wziąłem timeout na wszelki wypadek.
Jeszcze timeout wziąłeś.
Jazda jeszcze.
Człowieku.
Jeszcze dawaj, dawaj.
Nie graj.
Jeszcze im rzucę bazera. No. <laughs> A ja już się zakwalifikowałem do tego King of the Court, mimo że to by dopiero jest za tydzień, to już dostałem informację w MyTeamie, że już jestem zakwalifikowany.
A ty, Jancio, wrzucasz odcinek z naszego ostatniego streama, czy tego nie montujesz? Umiesz to wrzucać?
Ja sobie to jakoś pomontuję razem ze sobą, jakieś najciekawsze rzeczy wybiorę. Tak, on jest zdecydowanie troluje. Dobra, idę. Dawaj, alej. Dobra.
Pięknie.
YouTube Esport.
A ci truje się znów.
A co to masz za release? Co to jest?
Ustawiałem z tych, co wam wysłałem teraz na tym, na Discordzie.
O, dobra, to chętnie sobie obczaję, no bo ja też będę miał wysoką statystykę tych trójek, więc pewnie będę mógł to zrobić.
Mam kolegę, który ma tam to premium wykupione.
Jest, jest, jest. Dobra.
A ja też se rzucę.
Na 2K Lab?
No i wysłał mi, mam. I tam wam podesłałem.
Dobra.
Dawaj to.
Dobre.
Skancelował rzut, nie?
Okie gówno.
Czekaj, ja się tu czaję. <laughs> Nie wierzę.
Ja biegnę tylko w tą i w tą. <laughs> Nic zrobię więcej.
No kurde, co wy tam robicie w tym ataku?
O ja.
Dobra, nasza.
Daleko chyba.
Chłop z daleka rzuca? Kurde.
Kurwa, mać.
Już nie trafię, myślałem, nie?
Chłopie, 3 dni od premiery są, nie przesadzaj. Ja tu 5 asyst potrzebuję jeszcze, żeby mieć 20, 20, 10. Także panowie, rozgrywam w tej kwarcie.
Ej, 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 ej.
Dobra, niech rzucają właśnie, niech rzucają jak najszybciej. Dawaj szybko do tego.
Dawaj, dawaj, teraz ten Ale byłem wśród.
Nie! <laughs> Ja też byłem.
Faulować ich, faulować ich.
<laughs> Polować.
Czekam, czekam.
Dawaj. Podaj, podaj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
To jeszcze raz daję, bo nie będzie.
Teraz.
Pod.
Dawaj, bo no rzucaj! <laughs> Co za debil, ja chciałem, żebyś on rzucał.
Witam followersa nowego.
Teraz. Po, ty kurwa, teraz.
No rzucaj, debil. <laughs>
No mnie <laughs> oddaję.
O kurde, teraz rzucił. <laughs> Jeszcze trafił. <laughs> Nie wierzę.
Nie da.
Co za troll.
Trafi.
Dawaj. Ajajaj.
Dobra.
Tak, Krystek, rzucaj tu do nas. <laughs> Time out, kurwa.
A bot wypija. <laughs>
Daj. Niech on ci...
Dobra, Krystek, do ciebie piła i my biegamy.
Nie naciskaj. Dawaj, dawaj.
Dobra.
Teraz, teraz, teraz do mnie.
Dobra, mam jeszcze 19 sekund.
Dobra, ja fauluję, fauluję.
O, prawie!
Jest nasza?
Czas.
Nie.
Nie.
Nie, nie, ja odbiłem.
Faulujcie.
Ja nie mogę, <laughs> bo już nie mogę.
To ja mogę.
Nie mogę.
Już mam 5.
I sfaulował, krysuję pierwszy faul.
Kurde.
Oni wiedzą, on <laughs> daj ma.
<laughs>
<laughs> Ten youtuber się wściekł. Potężny.
Widzicie, on nie rzuca, ale teraz trafi.
Krystek, dawaj, dawaj, ja ci to zrobię. Ja to ogarnę, słuchaj. Tak jest.
Udało się? Cicho jest. <laughs>
Masz te 10 asyst, czy nie?
Udało się, udało się.
Tak, mam, no.
Dobra.
Dobra, nie będzie jeszcze coś rzucimy.
Już się nie odzywam, bo Weronika się drze na mnie, że za głośno jestem.
Przypominam, na YouTubie jest nowy odcinek z MyTeama, warto sobie zajrzeć. Na Instagramie jest nowy tutorial z tego, jak robić właśnie kontakt dunki, z którymi Krystek dzisiaj miał problem ze stajmowaniem tego. I na TikToku wrzuciłem też info o tym, że jest locker code do odebrania w prosty sposób, więc warto sobie zajrzeć. Trzymajcie się, na razie.